Schabu Official jest najlepszy. Kanał pełen treści tu ciekawych. Gameplaye i porady znajdziesz. Zasubskrybuj nasz hit, taki prawdziwy. Lubisz gry i nowe triki? Tu znajdziesz wszystko jak na dłoni. Każdy film to przygoda u nas. Schabu Official zawsze nas goni. Subskrybuj Schabu, zostań z nami. To dzięki wam kanał ten jest taki wspaniały. Każdy klik to wsparcie, każda łapka w górę. Schabu Official wzrasta.
Cześć, witam wszystkich bardzo gorąco z tej strony Schabu. Dzisiaj, moi drodzy, widzimy się w kolejnym odcinku z serii Levante. Jak widzicie po e, tabeli ligi zajmujemy aktualnie trzecie miejsce z dorobkiem dziewięciu meczy. Malaga także dziewięć meczy, jeden punkt przewagi przed nami. dwadzieścia pięć Cadiz, które wskoku, wskakuje na pierwsze miejsce, ponieważ mamy jeden mecz mniej rozegrany. Moi drodzy, na samym początku chciałbym pozdrowić widza, który bardzo gorąco w komentarzach prosił o to, żeby go pozdrowić. Mianowicie Kacpi siedem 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 jeden sześć dzień temu pozdrowił, o, prosił o pozdrowienie, więc pozdrawiam cię, Kacpi, i najbliższych. Ehm, jak mówiłem, że w kolejnym odcinku Levante pozdrowię, tak też myślę, że słowa dotrzymałem. Gorące pozdrowienia. Pamiętajcie o subskrypcji. Bardzo Was proszę o subskrypcję, ponieważ niedużo brakuje już do tysiąca, a mnie bardzo napędza to, kiedy subskrybujecie kanał. No na pewno mniejsza niż kiedyś, ale dalej duża część widzów oglądających materiały nie subskrybuje. Zmieńmy to, zmieńmy to razem. Kliknij tą kurwa subskrypcję, proszę. W każdym bądź razie zachęcam do wspierania kanału. Jak widzicie, cały czas inwestuję w rozwój kanału, nowy mikrofon, nowy monitor, na którym pracuję i robię różne rzeczy, tak więc cały czas idę z rozwojem. Od najniższego progu możesz oglądać materiały dwadzieścia cztery godziny wcześniej. Natomiast, e, moi drodzy, jeżeli chodzi o każdy grosz z tego, no to przeznaczam na rozwój. No i też, kurde, za ten najwyższy próg możecie dołączyć do naszej karierki, nawet tej, którą gramy z Dawidem, i do każdej gry online, którą gram, będę nagrywał albo nagrywać nie musimy, możemy po prostu grać, więc zachęcam. No i co? Dzisiaj przed nami, <clears throat> e, słuchajcie, dwa mecze e, z Albacete, C T, nie wiem jak to się czyta, Albacete, Albacete i Edinense, Edines, Ediense, no coś takiego. Wyjazdowy mecz, mecz w domu. Tutaj, słuchajcie, nie może grać z nami Al, e, Alcedo, bo nie może grać przeciwko swojemu klubowi. Natomiast, no tutaj wszystko zostaje tak jak zostawało. Tutaj Naworo też zobaczymy. Naworo nie, dobra. Nic nie będę zmieniał, wszystko grało dobrze, Adams jest, jest dobrze, Vidal, wszystko gra. No ogólnie się chłopaki już rozegrali, już rola, funkcja, pozycja jest na dobrym poziomie.
E, nie będę przedłużał, słuchajcie, będziemy grali. E, dzisiaj, słuchajcie, idę się znowu napić. <laughs> Mamy piątek, znaczy wy nie macie. O, Juice, co? Piłkarz miesiąca Morales, zobaczcie, nasz zawodnik dostaje nagrodę piłkarza miesiąca. Bardzo dobrze. E, no więc ja dzisiaj idę się napić, bo jest piątek. Wy kiedy to oglądacie, to jest najprawdopodobniej piątek. No piątek, tak, bo Levante wychodzi mniej więcej, mniej więcej standardowo, gdzieś tam wyprzedzenie to z reguły jeden dzień, ale to głównie dla wspierających, żeby mogli oglądać sobie po prostu coś dwadzieścia cztery godziny wcześniej, żeby już od tego najniższego progu było coś dla was, plus tych wszystkich innych bonusów, które są e, przeznaczone. No i moi drodzy, słuchajcie, e, kochani, mm, rozpoczynamy ten mecz. Instrukcje dotyczące rywali stosujemy mm, z reguły zawsze. Tu kogoś chyba wrzucimy i wrzucimy Iborę. Hmm, chyba że Lozano. Nie, no Ibora chyba lepszy był, pamiętam, kurde, czekajcie, gdzie jest ten Ibora? Aha, czekajcie, nie wrzucimy Ibory, bo ja mu numeru nie dałem i on wkurwiony jest o to. Lozano musi wejść, dobra. No, obiecałem mu, że to był błąd i że <clears throat> potem go... W ogóle zrobiłem sobie tatara wołowego z prawdziwej wołowinki. Bardzo drogiej wołowinki. Ale... Mm, dobra, mam już masełko. Ale czas mnie goni, a jeszcze starcie menadżerów trzeba nagrać. Dzisiaj zmiana planów. Słuchajcie, tatarka, kupiłem wołowinę ekstra. Eksport pięć dych za kilo. Dodałem troszeczkę e, grzybków marynowanych. Cebulka czerwona, pieprz, sól, czosnek. Zajebisty. Mm, pyszka. Masełko już troszeczkę odtaja. Bułeczka, masełko. Zachęcamy zawodników, bo tu musimy wygrać, tu musimy wygrać. Podobają mi się te stroje Levante, bo <laughs> wyglądamy jak Barcelona. Choć mamy zawodnika wypożyczonego z Realu Madryt. Ale to nic. No i Pampin. Niestety tracimy piłkę w polu karnym, nie doskakuje. Gdzie tam był Adam? No i Ricky, słuchajcie, gra z kontry przynosi... No, myślałem, że przynosi bramkę. Już miałem mówić, że przynosi bramkę. Ja się muszę nauczyć też do tego mikrofonu też mówić, bo nie za blisko, nie za daleko, bo tak słyszę nieraz, że taki ten głos jest taki poszarpany leciutko. Muszę się nauczyć, z jaką ja mam, z jakim odstępem ja mam po prostu tutaj mówić do tego mikrofonu. Żeby to brzmiało super. Ray. Tak, bo Ray gra zamiast Martineza, zapomniałem, już sobie przypomniałem. No i Pampin, podanie do Leinstera. Mamy Dela, Morales. Morales, jeszcze odzyskujemy piłkę, zobaczcie. Loyo Dice, Ray, Vidal, strasznie dużo klepy. No ale Vidal, no to tak nie kończymy. No kurwa, klepali my tutaj pięć godzin. No i nic z tego nie mamy. Czekajcie, tatara sobie przełożę. Nie uwaliłem mikrofonu?
O, o, zaraz tu pierdzielnie mi, by mi Tatar spadł, to bym się zapłakał. Rozegrali nas, ale zobaczcie, Fernandez. Fernandez na, na, na tym. Fernandez, no wiecie co. Fernandez, moi drodzy, na bramce. Mur. Mur po prostu. Co ja mogę powiedzieć? Mamy połowę, moi drodzy, i to jest idealny moment, żeby zaprosić was na mojego Discorda, gdzie będziemy mogli gadać, ale też robię dla was grafiki, więc jeżeli potrzebujesz awatara czy coś, zapraszam na mojego Discorda. I teraz szybka autoreklama mojego Discorda. Zapraszam was na mojego Discorda Grafika Wirus, gdzie możecie zamówić swoją jedyną w rodzaju grafikę, awatary, banery, plakaty, obrazki, overlaye, gify, zaproszenia, dosłownie wszystko. Robię grafiki normalne, animowane, zwykłe, niezwykłe i te popierdolone. Dodatkowo na serwerze co tydzień dwa darmowe awatary i wiele więcej. Wyróżniam się tym, że przy zamówieniu tworzymy grafikę we współpracy z tobą i robimy ją do momentu, aż ci się spodoba i powie, że to jest to. Przesyłam ci aktualne postępy i to ty decydujesz, kiedy nastąpi efekt finalny. Według opinii ludzi, którzy zamówili już grafikę, tylko ja tak robię i są naprawdę zadowoleni. Ceny w porównaniu do innych są śmiesznie niskie, to kaczki nad wodą rzucają mi chleb, a nie ja im. Dodatkowo na tym Discordzie najczęściej znajdziesz mnie, jeżeli chcesz ze mną pogadać, zamienić słowo lub po prostu złapać mnie na bajer. To miejsce, gdzie jestem najczęściej i najwięcej. Dołącz do społeczności Schaba na Grafika Wirus już teraz.
Spróbujcie, chłopcy. Naprawdę warto.
Moi drodzy, widzimy się już po szybkiej reklamie mojego Discorda. Mam nadzieję, że chętnie będziecie do niego dołączać, a my wracamy na drugą połowę i dopiero w sześćdziesiątej minucie poczynię jakiekolwiek zmiany, bo na razie mają siłę. Moje kochanie jest w sklepie, szuka sobie jakichś rzeczy. Kipisz, kipisz. No nie, no już myślałem. Nawet nie widziałem, że tam Fernandez się znalazł, powiem wam szczerze. Papierosek, wiecie, musi być. No Jezus, Reiner! Co tu się stało? Zobaczcie, no właśnie to jest zawodnik wypożyczony z Realu Madryt. E, wypożyczony z Realu Madryt, no i świetnie sobie tutaj poradził. Zobaczcie, Fernandez e, laga jak Szczęsny na Robercika. Tylko że tu ładnie, zobaczcie, nikt nie wyskoczył. No i Rej, Reiner doskakuje, ładnie wykańcza. Jest to piłkarz bardzo utalentowany pod względem technicznym i wykończenie ma bardzo dobre. E, tak więc no Reiner ustala wynik jeden do zera, z czego ja naprawdę się bardzo mocno cieszę. Zbliża nam się sześćdziesiąta minuta, Vidal, bardzo złe podanie do Alvareza. No i znowuż jesteśmy narażeni na kontrę. Widzę, że przeciwnicy grają z kontry trochę. Nie wiem, ale się dowiem. Alvarez, zobaczcie, gryzie zawodnika w kostkę. Jak to moja, moja ukochana, choć nie jest taka niska, no to zawsze mówi, że nie wkurwiaj niskich ludzi, bo cię mogą zawsze ugryźć w kostkę. Tak więc moi pił... E, tak więc moi, moi piłkarze też uczą się gryźć w kostki.
No i zobaczcie, gdybyśmy wygrali w tym momencie, bo jeszcze oczywiście Malaga nie rozgrywała meczów, tiki-taki, kasztanki, no to byśmy byli na razie chwilowo na fotelu lidera, który tak naprawdę Malaga nam odebrała, bo, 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 bo wygrała z nami, niestety, to był mecz, w którym zaznaliśmy, pokosztowaliśmy porażki. Natomiast jeżeli chodzi o jeżeli chodzi o, o, o Cadiz, no to mamy w bezpośrednich meczach z nimi zwycięstwo, bo wygrali. Popatrzcie, znowuż Reiner się, Reiner się coś odpalił, zobaczcie, w tym meczu. Dwie bardzo ładne bramki, siedemdziesiąta minuta, czas pozmieniać zawodników, dać pograć ludziom, więc Martinez oczywiście sobie wejdzie. A czemu Martinez jest, co jest, kurde? Aha. Ma, Martinez za niego. E, tutaj na pewno chcę, żeby sobie zagrał e, Elgeza, e, Elgezabel niech sobie zagra. Mm. Tutaj chciałbym też puścić jego, ale kurde, Morales niech sobie odpocznie w tym meczu. E, tutaj damy jeszcze Lojodajsa, damy temu, co nazwiska nie umie wyczytać, nie będę nawet próbował. Damy zagrać, no i zmienimy tutaj, poczynimy wszystkie zmiany, niech sobie e, pograją ci zawodnicy, bo dlaczegoż by nie, wygrywamy dwa, chyba że zaraz będzie dwa jeden. Zobaczymy. Wczoraj jak nagrywałem odcinki, chyba ze starcia, to zrobiłem sobie piwo z sokiem i wyobraźcie sobie, że go nie wypiłem. <laughs> Wziąłem tylko dwa łyki. No i tak jak mówiłem, niestety dwa jeden. Ale zobaczcie, że ja całkowicie zapomniałem moich piłkarzy chwalić i, i zachęcać. A to jest bardzo ważne, żeby to robić. Już jeden z, jeden z widzów mi tutaj wbił do głowy właśnie, żeby zachęcać tych zmienników, którzy wchodzą na boisko, żeby im ich trochę podbudowywać. A, to nie. Aj, Martinez był blisko, blisko. Czołowych piłkarzy ściągnąłem, tak naprawdę dałem pograć drudzy, drugim. dwa jeden wynik to byłby dobry wynik, gdyby tak się zakończył mecz. Zobaczymy, bo tutaj mamy dziewiętnaście strzałów, więc my już posiadanie piłki i strzały jak najbardziej oczywiście w tle słyszycie diabła. E, dobra robota, panowie, solidna wygrana. No i, e, no i słuchajcie, teraz kwestia kolejnego meczu, który jest za dzień dni na zespół. Wprowadzamy na szczyt. Levante odnosi zwycięstwo. Reiner imponuje formą. Mi też zaimponował, więc warto jest pochwalić zawsze zawodnika, który formą Formą błyska, bo to ważne, żeby podtrzymywać tą jego formę i pewność siebie. E, Vidal przekracza limit żółtych kartek, więc Vidal w następnym... Co tu mamy? Trener bramkarzy. Kocur. Kocur. I zaproponuj kontrakt. Ja mam znowu polskie. Dobra, za siedemdziesiąt pięć. Bez podwyżki. Nie, gościu, bez podwyżki i osiemdziesiąt. Bez podwyżki. Mm. Bo tam pamiętam, że chciałem poprawić troszeczkę mm, trenera bramkarzy chyba. No tak to jest, jak się gra kilka karier. Morales Levante bije klubowy rekord występów w lidze. Popatrzcie, trzysta czwarty, trzysta czwarty występ w lidze. E, trening indywidualny do przydzielenia. Ja z reguły zawsze, tak mi asystent poleca. Zakończ trening indywidualny. Rozpocznij trening nowego zgrania. No i e, zakończymy na tym spotkaniu, tam potem już nic nie będzie. No i słuchajcie, e, Udinese przed nami. E, tak się zastanawiam, to jest dwudzieste pierwsze miejsce. Czy ja na przykład, e, czekajcie, sprawdziłem sobie w kalendarzu. Mamy tu dziewiąty, trzynasty, dwudziesty, e, to nie trzeba na razie. I będziemy wychodzić pełnym składem, bo możemy rotować składem. Jeżeli na przykład przy jakimś, jakiś mamy mecz, e, który, w którym, mm, słuchajcie, mamy e, na przykład e, puchar czy coś. Reiner, De La Fuente, zobaczcie, dwóch piłkarzy w najlepszej jedenastce. Mm. To możemy wyjść po prostu zmiennym składem, bo mamy głębię zespołu. Levante, Tomi przychodzi, zaakceptuj, zapraszamy do pracy. Za chwileczkę przydzieli, przydzielimy mu, znaczy on sam chyba przydzieli zadania, żeby trenować. Mm. Adams. Nigeria, Adams zasługuje na powołanie. E, dobrze gra. Kręcenie e, pulpon. Kręcenie stawu skokowego do sześciu tygodni. E, no dobrze Adams gra. Powiem wam, że to był taki niepewny, po prostu go wziąłem, e, no i Malaga już pierwsza. Wziąłem go do zespołu z tego powodu, że mm, on po prostu był duży, silny, y, dobrą miał skoczność i główki, jest takim bykiem, który miał się przepychać. <clears throat> Może nie jest utalentowany technicznie, ale jak już dojdzie do piłki, to bombę wali w światło bramki, więc jest dlatego mm, dobrze. Tu już Cadiz ma kolejny mecz i zobaczcie, że Cadiz przegrało kolejny mecz, bo ma jedenaście spotkań, a przed chwilą przecież szliśmy łeb w łeb. Więc Cadiz poległo. Jeżeli my teraz wygramy, odskoczymy im. Eee, tu imponujemy formą, zobaczcie, przeciwnemu Eee, czekajcie, co tu jest? Z dziewiątym miejscem za trzy dni, ale to damy radę chyba. No, kurde, bo przecież patrzyłem pierwszy, dziewiąty, trzy, no to cztery dni. W czwartym dniu gramy. E, I potem znowuż mamy długą przerwę, więc spoko. Reżimy treningowe. E, no i podejmujemy dwudzieste pierwsze miejsce w naszej lidze, znaczy klub z dwudziestego pierwszego. E, mamy trenerów. Kondycja. A tu kondycja, atak w miarę. Tu mi się podoba ten z Italii, bo kondycję ma. E, zobaczcie, zaproponujemy kontrakt. siedemdziesiąt sześć, zgodził się. No kurde, imersyjnie mało to robię, no bo polskie znowu mam, nie chcę tego zmieniać mi się, bo trening nowego zgrania, idź dalej, dobra, tu już nic ciekawego raczej nie będzie. Mój Tatar na szczęście się nie wypierdzielił. No i podejmujemy, moi drodzy, podejmujemy teraz e, kolejnych rywali. E, Edine, Edinese, no chyba Edinese się po prostu czyta. E, no i też gra w tym samym czasie, słuchajcie, zagramy pozytywnie. Dotyczące rywali instrukcje zastosujemy. One się na szczęście nie zapisują jakby na stałe, więc... A, Vidal ma czerwone ka- Vidal ma czerwone kartki. No i my za Vidala nie mamy, ale tu za Vidala zagra Navarro po prostu. Zagra Navarro i tyle. Bo nie mamy niestety żadnego zmiennika na prawą stronę, a stosuję lewych obrońców dla prawych, no niestety tak to wygląda i tak na razie musi zostać. Na szczęście jest to mało wymagający jakby przeciwnik na razie. No i, i mam nadzieję, że sobie damy radę spokojnie z nim. Na samym początku zachęcamy. No i co tam mamy? Malagę będziemy obserwować. Na razie zero zero u nich. Alvarez już z rożnego. Aj, słupek. Miał, mielibyśmy już przewagę w siódmej minucie. Uspokoiłoby nam to trochę mecz. Niestety się nie udaje. Dani. Dani wykop. Ale już Pampin tu biegnie. Morales, słuchajcie, Morales, bardzo złe podanie. Nie za bardzo miał tutaj co zrobić. No i narażamy się na kontrę. No, która kończy się, zobaczcie, bramką dla przeciwników. Zaskoczenie. Bardzo duże zaskoczenie, bo w dziewiątej minucie tracimy bramkę z e, L D, L, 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 aha, to nie jest Eldinese. Eldense, Eldense, no po prostu. Eldense, tutaj większe napisy, wiecie, lepiej czytam w większych napisach. Eldense, no i kurde, kiczowato, tracimy brameczkę. Ale myślę, że to tam nie podłamie naszych zawodników, bo raczej wychodzimy ze świeżymi głowami na, te, na to spotkanie i będzie dobrze. Navarro.
Alvarez. No i Reiner niestety w kosmos. Chciał zeszczelić samolot. Eee, no co, no zobaczymy. Zobaczymy. No tutaj ładna kontra, ale dobra. Złe podanie, Alvarez przyjmuje piłkę. Ładne, ładna próba do Reinera, ale kończy się niepowodzeniem. Oni centralnie tutaj grają totalnie z kontry. To już widać na sam, to już widać od razu, że oni grają z kontry. Jest! Adams. Moi drodzy, Adams. Yy, kochanie, nie ma problemu, za chwileczkę porozmawiamy. Adams, moi drodzy, Adams. Jeden do jednego. Ale oni nie mogą się z nim kontaktować, bo jest niepełnoletni. No przecież ja wam tłumaczyłem. Opiekun prawny, z nim nic nie zrobią. No możesz podać. Boże, co tu się dzieje? Czemu my tak gramy? Zachęć. No nie. Jezu, Fernandez ratuje nam trochę dupa, ale ja nie rozumiem, czemu my takie mamy... Przecież jakby za, przez jednego zawodnika po prawej stronie nie może być coś takiego, że my nagle mamy taką lipę w obronie. Totalny spadek formy wyczuwam w, tej, w tym meczu. Ale dobra, Morales. Zobaczmy, co tutaj zrobią. Gdzie? No widzieliście to podanie? Coś oni się zepsuli. dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, no zobaczmy. Reiner, Adams, Adams, pokaż się. No i Adams, ale za wysoko. Jezus, no popatrzcie, co tu się dzieje, nie możemy strzelić gola. Zachęć, zachęć chłopaków, moi drodzy, walczmy, walczmy. Dobra, mamy piłkę Ray, Navarro. No ale kijowe podanie, jak zwykle. Navarro, Loyodice, Pampin. Ej, a tu faul nie był? Tu mógł być faul.
Zobaczmy, czy podyktuje nam pod koniec pierwszej połowy rzut karny. No i jest karny. No i teraz kwestia, czy Morales zdobędzie kolejną bramkę. Jak najbardziej. dwa jeden, moi drodzy. No i udało się. Zdobywamy przewagę i zaczynamy wygrywać już pod koniec pierwszej połowy. Bardzo dobrze, bo trochę razimy nieskutecznością, ale to nic, bo wygrywamy. Szatnia na razie bez zmian. Jestem zachwycony, tak trzymać. Nie będę też do końca zawsze mówił to, co radzi, radzi ten nasz asystent, bo on coś tak, kurde, chłopak, wiecie, jakieś takie dziwne podpowiedzi ma dla nas. Pochwalimy od razu. Zanim zmiany zrobimy, zapalę sobie śluga. No i Reiner. Reiner, moi drodzy, odpalił rakiety, amato, Boże, armaty, rakiety. No i zobaczcie, bardzo ładny gol z, z, z rozpoczęcia za linii autu. Bardzo dobrze. Chwalimy, chwalimy, chwalimy. O kurwa, siedemdziesiąta piąta minuta. Ludzie, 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 zmiany. Mm, kto tutaj? Pampin nie ma siły. Dobra, hop. Navarro nie ma, ale to Navarro to i tak jest zmiennik. Martinez. Rich, Reiner. Reiner rozgrywa bardzo dobry mecz, nie będziemy go ściągać. Ro. No i może... Y, kto jest jeszcze na ataku? Na ataku to my nie mamy nikogo. Mm, Reiner rozgrywa to nie. No i Gonzales. Pach. Zmiany, pięć zmian. Niech sobie pograją chłopaki. trzy do jednego, dobrze. A w ogóle jak ja nie popatrzyłem, jak wygląda tabela teraz. Jak tam Malaga. Malaga zwycięża też w swoim meczu i to trzy do jednego z Racing de, de, de coś. De Ferrol. Racing de Ferrol. No to więc Malaga też, słuchajcie, zwycięża. Ja przypominam, że my w tym sezonie plan jest taki, żeby... Plan jest taki, żeby, słuchajcie... Adams! A tu chyba spalony był. Pysiaki. Uznany, nie. E, Pysiu, za chwileczkę porozmawiamy. Powiedziałem ci, moment, kończę za chwilę odcinek. Za niedługo nie jest dziewiętnasta.
No i dobra, Adam, słuchajcie, pochwalimy go. E, przegląd rozgrywek, wyślemy asystanta. E, słuchajcie, kolejny mecz, e, kolejne, kolejne przed nami, e, kolejne przed nami, słuchajcie, e, rzeczy do zrobienia. Malaga, no dwadzieścia dziewięć punktów po jedenastu meczach, słuchajcie, e, no tak wygląda Malaga, nie wiem czemu to mi się nie tego. E, natomiast, gdzie jest w ogóle połowa? jedenasty, dwunasty, pierwszy, drugi, trzeci, to my tak ciągle do szóstego walimy? No dobra. Teraz e, przed nami Almeria i Terrafine. Almeria będzie ciekawym meczem, ponieważ Almeria o ósme miejsce już. No i jedenaste. Mm, zobacz, czy on nie pije kawy, bo jak on pije kawę, to go zaraz uderzę. Mm, Deportivo La Coruna. E, ciekawy też mecz, bo tak jak mówiłem, z Deportivo ja miałem prowadzić. Albo Deportivo, ale wybrałem Levante. Jeden z widzów mi właśnie Deportivo proponował, ale zobaczcie, Deportivo też wysoko. Też wysoko, więc dobrze. My finansowo naprawdę dobrze stoimy, więc też git. Budżet płac nieprzekroczony, wszystko dobrze. No i zobaczymy, zobaczymy. No, ja chcę wyjść oczywiście bez baraży z bomby do La Ligi i tam będziemy kombinować już potem. E, idzie ta kariera, więc tutaj raczej to będzie dłuższa kariera chyba, bo w La Lidze chcę dostać się też do UEFA Champions League. Taki jest plan ogólnie. Czy uda nam się to zrobić w dwa sezony? Nie wiem. Choć się domyślam i myślę, że nie do końca. Natomiast czy w trzy? Mam nadzieję, że tak. Że już maksymalnie w trzecim sezonie będziemy grali w UEFA Champions League. Tak więc do zobaczenia.
Każdy klik to wsparcie, każda łapka w górę.
Dziękuję za oglądanie. Cześć.
Schabu Official wzrasta, razem coraz dalej.